A co to jest za tablica za tobą taka?
A do zapisywania donate'ów, zapisywania donate'ów.
A czy byś wziął ją i pokazał z bliska, co tam jest napisane na niej? Bo mnie ciekawi, Dawid, jak ty to napisałeś. Jakie masz pismo?
Normalne mam pismo, dużymi literami zapisuję.
Pokaż na live.
Zapisywania donate'ów.
A czy byś wziął ją i pokazał z bliska, co tam jest napisane na niej? Bo mnie ciekawi, Dawid, jak ty to napisałeś. Jakie masz pismo?
Normalne mam pismo, dużymi literami zapisuję.
Pokaż na live. Dużymi literami to weź pokaż, pokaż, tak z bliska wszystkich widzów tam. Bo Dawid, za tobą jak jest ta tablica, tam nic nie widać zbytnio, tam tylko jest biały kolor i tyle.
Tak.
Nie widać tych nazw. Musisz z bliska pokazać.
No jak mam ci to pokazać? Kamerki nie przybliżę.
Z bliska wszystkich widzów tam.
Kamerki nie przybliżę.
Bo Dawid, za tobą jak jest ta tablica, tam nic nie widać zbytnio, tam tylko jest biały kolor i tyle.
Tak.
Nie widać tych nazw. Musisz z bliska pokazać.
No jak mam ci to pokazać? Kamerki nie przybliżę.
Z bliska wszystkich widzów tam.
Kam...
Dawid, musisz tak wziąć tą tablicę ze ściany i podejść z nią i do kamery tak pokazać. Z bliska. Bo jak ona jest tak daleko, jak jest ta tablica tak daleko, tam nic nie widać z daleka.
Czekaj, da się ją zdjąć?
Dawid, musisz tak wziąć tą tablicę ze ściany i podejść z nią i do kamery tak pokazać.
Jak mi się go zakleiła.
Z bliska. Bo jak ona jest tak daleko, jak jest ta tablica tak daleko, tam nic nie widać z daleka.
Kurwa, bo na tych. Czekaj, da się ją zdjąć? Na haku była.
Dawid, musisz tak... Da się, da się, na pewno.
No to chuj, teraz nie przyczepię tego.
Z całej siły wyrwij.
Teraz tego nie przyczepię.
Z bliska.
Bo na haku była.
Bo jak ona jest tak daleko, jak jest ta tablica tak daleko, tam nic nie widać z daleka.
Kurwa, kurwa mać. Co ja dałem? Zdjąć? Na haku była.
Dawid, musisz tak... Da się, da się, na pewno.
To chuj, teraz nie przyczepię tego.
Z całej siły wyrwij.
Kurwa mać, na haku była. Bo na haku, jak ona była przyczepiona?
Z bliska. Pokaż teraz z bliska.
Jak ona była przyczepiona? Co ja dałem? Zdjąć? Na haku była.
Dawid, musisz tak... Da się, da się, na pewno.
To chuj, teraz nie przyczepię tego. Poczekaj, Dupson, poczekaj!
Z całej siły wyrwij.
Kurwa. Jak ona ma...
Się da się, na Dawaj, Dawid! <laughs> Teraz blisko to pokaż.
Czekaj, jak on przyczepiona była? Kurwa. Jak ona ma... Kurwa mać. Chuj, pokażę mu.
Dawaj, Dawid! <laughs> Teraz blisko to pokaż.
Czekaj, jak on przyczepiona była?
Dawid próbuje teraz to zawiesić znowu. O, jest, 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 pokazuję, pokazuję. Dawid. <laughs> Teraz blisko to pokaż.
Czekaj, ja tą przyczepiona była. Co on tam mówi?
Dawid, ale tam nikt nie jest napisany na niej.
Jest napisane tu!
A ty mówisz, że tam są widzowie.
Co on tam mówi?
Dawid, ale tam nikt nie jest napisany na niej.
Jest napisane tu!
A ty mówisz, że tam są widzowie. No gdzie? Tam nikogo nie ma, nic. Tam nie ma ani jednego, tam literki ani jednej nie ma.
Jest zapisane tutaj! Tu jest zapisane!
Nie, jest coś, jest coś tam.
Jest zapisane!
A napisz tam na samym środku Tubson.
Nie wysłałeś dużego donata!
W sercu.
Nie wysłałeś donata dużego!
Tu, tam literki ani jednej nie ma.
Tutaj! Tu jest zapisane!
Nie, jest coś, jest coś tam.
Jest zapisane!
A napisz tam na samym środku Tubson.
Nie wysłałeś dużego donata!
W sercu.
Nie wysłałeś donata dużego!
Aha. Tam literki ani jednej nie ma.
Tutaj! Tu jest zapisane!
Nie, jest coś, jest. Dawid, no ale ja chyba mam jakieś takie miejsce V I P. Nie muszę donate'a wysyłać, czy nie?
No właśnie musisz! Żebym ci zapisał!
W sercu.
Dużego donata! Nie wysłałeś donata dużego!
Aha. Tam literki ani jednej nie ma.
Tutaj! Tu jest zapisane!
Nie, jest coś, jest. Dawid, no ale ja... No to dobra, Dawid. No tak już masz tą tablicę, to weź ją tak rozwal głową.
No chyba cię pojebało! Tutaj!
Tam literki ani jednej nie ma.
Tu jest zapisane!
Nie, jest coś, jest.
Chyba cię pojebało!